Jawność. Drodzy Państwo, wy sami jako dziennikarze i media nie możecie sprawić, że prokuratura i sądy będą działać uczciwie, ale poprzez pokazanie prawdy, poprzez jawność możecie spowodować, że ta prokuratura wbrew sobie, wbrew faktom, wbrew tej władzy zacznie działać uczciwie i bardziej przyzwoicie. Jeśli nie teraz, to jutro. Do tego potrzebna jest jawność. Dlatego apeluję do Państwa o uwagę i koncentrację uwagi mediów na tych sprawach, o których tutaj dzisiaj była mowa, czyli tych aferach, które ta władza zamiata pod dywan. Prominentnych przedstawicieli obozu władzy, bo jeżeli można na, można powiedzieć, szczytach władzy tak ostentacyjnie i bezczelnie łamać prawo, to również w Polsce powiatowej w przyszłości będzie to uchodzić tym bardziej bezkarnie lokalnym układom i będą cierpieć niewinni ludzie. Polska i Polacy zasługują na to, aby państwo prawo działało, aby państwo prawa to nie była tylko teoria zapisana w Konstytucji, ale żeby tak się stało, potrzebna jest jawność, potrzebne jest pokazywanie faktów i mimo bezprawia, jakim było dzisiaj doprowadzenie mnie wbrew orzeczeniu Trybunału Konstytucyjnego na tą pseudokomisję, bezprawną komisję, warto było rzucić snop światła na te gigantyczne afery zamiatane pod dywan przez Donalda Tuska i podległe mu organa ścigania, prokuraturę, a też teraz niestety też przejmowane nielegalnie sądy.